Simon Amman. dwieście dwanaście metrów w pierwszej serii. On tracił szesnaście i siedem dziesiątych punktu. To jest trzynaście metrów do Roberta Krańca. W tej chwili, by pokonać Gregora Schlierenzauera, musiałby skoczyć dwieście osiemnaście metrów, a więc bardzo daleko. Znacznie dalej niż podczas pierwszej serii. No i proszę zobaczyć, co robi Simon Amman. Jak pięknie, jak wspaniale, jak znakomicie technicznie wylądowany ten skok. Bardzo wysokie noty po dziewiętnaście i pół punktu od sędziów dostaje Simon Amman dwieście dwadzieścia dwa metry i to jest ten gest, o którym wspominałem, zarezerwowany dla czterokrotnego mistrza olimpijskiego. Patrzy Gregor Schlierenzauer i nie wierzy, jak to się mogło stać. Przecież ja skoczyłem tak dobrze, dwieście dziewiętnaście i pół, a tymczasem Amman dwieście dwadzieścia dwa. Dodatkowo w niekorzystnych warunkach plus trzy i cztery dziesiąte punktu. Jeszcze rekompensaty za wiatr dla Simona Ammanna. Teraz on będzie prowadził. Simon Amman na jedenastym miejscu w klasyfikacji generalnej. No, z nikłymi szansami na to, by wskoczyć do pierwszej dziesiątki, bowiem do prowadzącego Roberta Krańca traci dziewięćdziesiąt osiem punktów, do, przepraszam, będącego na dziesiątym miejscu w klasyfikacji generalnej Roberta Krańca traci dziewięćdziesiąt osiem punktów. Ale on cieszy się każdym konkursem, każdym zwycięstwem, każdym miejscem na podium. No i teraz jest na pierwszym miejscu Simon Amman.